Dzień dobry. Jak dojechać na konferencję zamykającą program Aktywna Edukacja w dniu 5 czerwca z Dworca Gdańskiego? Przyszedł do nas mail z informacją o tym, jak dojechać z Dworca Centralnego. Ja natomiast mam trochę problem, dlatego że mój pociąg zatrzymuje się na Dworcu Gdańskim. Ale poradzę sobie znakomicie za pomocą strony Jak dojadę. Tutaj wpisujemy Dworzec Gdański i miejsce docelowe, gdzie chcemy się dostać, a mianowicie do hotelu Lord w Warszawie na ulicy Krakowskiej 218. I wyszukujemy sobie połączenia. Komputer nam tutaj podpowiada. Możemy wybierać sobie tutaj różne opcje. I wiemy tutaj z rysunku, że najpierw tramwajem numer 1, potem tramwajem numer 7 i po 40 minutach jesteśmy na miejscu. Świetne narzędzie, polecam wszystkim do wyszukiwania połączeń w największych miastach Polski. Dość duży zasób. Tutaj jest informacja o tym, że można zmienić miasto. Połączenia miejskie w dużych miastach w Polsce. Polecam serdecznie.